Dzień dobry kochani, w dzisiejszym odcinku jest moja kolej, żeby zrobić, uwaga, uwaga, uśniadaniowanych. Mua, mua. Ogólnie miała być dzisiaj kolej Patryka, aczkolwiek trzecia w nocy, ja sobie śpię grzecznie. Nagle czuję, że mnie coś za ramię ciągnie. Patrzę, a tam Wika. Bartuś potrzebuje pomocy. Kto potrzebuje pomocy o trzeciej w nocy? I okazało się, że Patryś się troszkę pochorował. Niestety nie jest w stanie za bardzo z- przygotować dzisiaj uśniadaniowanych, dlatego zrobię to za niego. Musi być pierwsza śnieżka dla widza. Musi być. O, przepraszam. To był po Janie Pawle drugim papieżem. Benedykt szesnasty. Dlatego robimy dzisiaj naleśniki. Żartowałem. Jajka po benedyktyńsku i naleśniki japońskie. Jest to najdziwniejsze połączenie na świecie. Aha, no i oczywiście dla Patryka zrobimy delikatnie rozgotowany ryż z jabłkiem tartym i z cynamonem, bo ponieważ ma brzuszek troszeczkę wrażliwy, więc zrobimy mu coś lekko strawnego. Szypiorek, pęczek. To potrzebuję do jajek po benedyktyńsku. Wezmę sobie jeszcze pomidorki o tako, żeby, żeby było to rozmaite wszystko. Weźmy papryczki trzykolorowe, ponieważ człowiek musi jeść też oczami, to jest bardzo istotne. O, patrz, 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 co mamy. Syrop klonowy. O, jest mąka tortowa puszysta. Zarąbiście, cieszę się, że cię mam. Soda oczyszczona, proszek do pieczenia i aromat waniliowy. Jest. Cyk. Te zawsze się bierze. Kto bierze te? Zawsze się te proszki do pieczenia bierze, nie? Soda oczyszczona, duża porcja. Git. Cukier cynamonowy. Zarąbista rzecz, biorę. Dla mnie będzie ta szynka. O, tak, dokładnie. I poproszę... O, no idealnie. Ryż premium. To dla ciebie, Patryk, jest w punktacji, proszę to uwzględnić. Premium. Bez laktozy, tylko to jest jeden i pół. Dobra, trudno. I teraz jaja musimy... O, dwa, no jakbym, jakby mnie usłyszały po prostu. Nie wiem, skąd ten wiejski akcent nagle wleciał, jak zacząłem mówić o jajach. Jakie mu weźmiemy? Takie, słodziutkie, tak jak on. O, ale te cytryny. Wow, wow, wow. Jako że spadł pierwszy śnieg, może kupimy gwiazdę betlejemską. Weźmy taką jedną gwiazdę betlejemską. No, elegancko, będzie pięknie stało sobie na stole. No, widzisz, to znaczy myśli się. Teraz jedziemy, słuchajcie, do pewnego, pewnej sieci fast foodowej, żeby kupić te muffiny angielskie, bo one są bardzo ważne. Ej, widzę, <laughs> nie! Wskoczyłem na zakupy i chyba dostałem mandat. Opłata pięćdziesiąt złotych. Opłać teraz bez... Chodźcie, zapłacimy mandacik. Ja zapomniałem, że to jest kasa parkingowa.
Mają być ciepłe bułeczki, czy takie po prostu bułeczki?
Mogą być po prostu bułeczki takie, żebym, bo bardzo mi zależy na tym angielskim muffinie.
Tych zimnych bułeczek nie mogę panu sprzedać. Jedynie wziąć jakiegoś muffina i miałby pan te bułeczki w cieplejce i wyjąć z tego wszystkie składniki.
No to tak, no to niech będzie w taki sposób, by byleby były. Dziękuję panu przepięknie. Do muffiny, tak? Dziękuję bardzo. <laughs> Bez słowa.
<laughs> Tak to mafiny, dziwaku. Chłopie, jest! <laughs> Mamy mafiny tak jak chciałem! Słuchajcie, misiaki, witamy w mojej porannej kuchni. Zaczynamy robienie śniadanka z cynamonem, z takim delikatnym cukrem brązowym. To jest wszystko coś, co go pokrzepi. Miejmy nadzieję, że postawi na nogi. Już jabłuszka wdupmy. Jabłuszko jedno właściwie, nie wiem czemu kupiłem trzy. Na zapas kupiłem, na zapas, bo myślę. Nie za dużo, bo co za dużo to co? I świnia nie zje. Uprażymy se te jabłka, żeby były fajniutkie takie. Dodajemy sobie tutaj trochę cukru cynamonowego. Raz, że cukier, a dwa, że cynamon. Zarąbiste. O hulululululu, już zaczyna... O, więcej masełka. Więcej masełka troszeczkę. Troszeczkę więcej, żeby było bardziej takie tłuste, no co tu dużo mówić. Tłuste to dobre. Dobra, spróbujmy. Fajne, słodziutkie. Uuu, a jak zrobisz pato! Troszkę brzoskwinkowego. Troszkę mu damy tam, żeby się poczuł lepiej. No, no. Uuu, brzoskwinkowa nuta jeszcze. Wow! Zróbmy sos holenderski teraz. Potrzebny jest garnuch, miska, mniejsza miska. Garnuch i miska. O, za małe garnuch, za mała miska. Holender. Holenderski sos. Fajne. Zrobię to jedną ręką, pato. Pół. Dobra, udało się otworzyć, ale może nie będę tego kontynuował w ten sposób. I roztrzepujemy to póki co, tak? Jest taka w ogóle tip, jak chcecie, żeby była soczysta, to musicie ją pomasować. Tyle to chyba. Dobra, bez przesady, tyle. Podgrzewa się teraz mocno to szkło. Podgrzewa się coś w ogóle? Ulala. Ulala. Czy spróbowałem surowego jajka? Tak. I co cię to interesuje? sto osiemdziesiąt dwa gramy masła. sto osiemdziesiąt cztery, what the fuck? Geniusz. Geniusz! To się musi nam troszkę zgęstnieć i trzeba się tak bawić, troszkę jak z jajecznicą. Poparzyłem się fest! Zarąbiście to by... Ula la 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 la! Oficjalnie sos holenderski jest już gotowy. O w dupę. Ula la la la. E, musimy to przelać do kubka Porsche. Czy to jest konieczne? Tak. I nie pytaj dlaczego. Przelewamy całą tą masę. Tak naprawdę możemy się teraz zabrać za naleśniki. Pierwsze co? Trzeba odseparować żółtka od białków. Białek od białka. To musimy odseparować, oddzielić żółtko od białka. Trzeba pracować mądrze, a nie ciężko. Ula la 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 la, pachnie to białeczkiem, wanilią, nie wiem czemu białeczkiem. To musi być przesączone przez sitko. Stopniowo dodajemy cukier. Dobra, w dupie na raz. <laughs> O, słodkie. O, a to troszkę słone. I teraz bardzo delikatnie to łączymy razem. To ma być połączone. I chcemy to jakby podnieść i zgiąć. Jedyne co trzeba teraz zrobić, to te naleśniczki usmażyć. Stawmy tu naszą gwiazdę betlejemską. Gęga! Ach Boże, dobra, zaraz to po tobie ogarnę, no już, ach. To jest majonez kielecki oczywiście. I patrz. No. Bierzesz, chłopie, tako. Bierzesz troszkę cytrynki. Co chłop za sosy tutaj zrobił? A ja normalnie majonez z pieprzem, cytryną. I trzeba na banie wejść. Jak ktoś się spyta, co to jest, to powiesz, że to jest sos pontu. Taki francuski, to jest sos pontu. Co to znaczy? Nie wiem, wymyśliłem to w tym momencie, ale powiesz, że to jest sos pontu. Dobra, kolejny dodatek. Skroimy te pomodorsy, naleję wodę, sok y, i zaczynam przygotowywać muffiny.
Ej, co to za świnia?
Gengar właśnie roz, rozdupił cholerka, przyniósł coś w pysku, ja nie wiem, co to jest. W dupę jeża, no. Zrobię herbatę, a kawę się spytam. I powiem, patrzcie, zarąbista kawa, świetna jest. Dobra, robimy te kurczaki walone. To może mi fest nie wyjść. Teraz tak, teraz tak. Wody trochę. To powinno być cieplejsze. Nie rozgrzałem wystarczająco patelni. Dobra, wyjdzie to, wyjdzie to! Już to czuję. Fajne, bardzo fajne. Ale to jest siła woli, że ja tego nie opuściłem, to jest koniec. Ale idealny, ale idealny, o mój Boże. O, ten już nie. Ten już zjarany i ten też, dobra, to są moje. Oddzielamy sobie, żeby były idealne. Szyneczka musi być też ciepła, taka przyrumieniona, że tak powiem. Ale tutaj na cztery gary lecimy. Wow! Tak się to robi. Ta szyneczka, ona już ma dobrze. O la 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 la, ale pani jest piękna. Każdy muffin dostaje parujący, cieplutki, przepyszny kawałek szyneczki podgrzanej. Jajo number one. O la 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 la. Polewamy obficie każde jajo. Każde tak, żeby ono ociekało tym. Za mało tych pancake'ów jest w dupę jeż. Trochę, trzeba je tak trochę lujnąć. O, dobra. Zapraszam was na śniadanie świąteczne niemalże. Jajka po benedyktyńsku z sosem holenderskim i bułeczką, muffinami angielskimi. Do tego japońskie naleśniki, sos Dupont. Mamy tutaj jeszcze różne dodatki, no i woda, i herbata, i soczek. I jeszcze właśnie, jeśli ktoś ma ochotkę na kawę, proszę powiedzieć, jak chcecie kawkę, to ja wam zrobię.
Pierwszy plusik za gwiazdę betlejemską, bo spadł śnieg.
I gwiazda betlejemska kupiłem, no. Aha, no i Patryk, dla ciebie jeszcze przygotowałem osobno ryż taki z, z jabłuszkiem i z cynamonem, żebyś sobie mógł zarzucić coś lżejszego.
Ej, fajnie to wygląda.
Mega fajne, takie mięciutkie i słodziutkie.
Przepraszam was, że tak jest mało.
O, to ja po prostu nie traf- trafiłem na takiego.
Tak, tak, tak. Są one, są, one są jak sernik, nie?
Wow! Wow!
Wow! No, sorki. Tu jest jeszcze jeden w ogóle, na pewno jeszcze dobry.
Żagia!
Nie, kurde, nie zdążyłam, to na pół.
Żagia!
Na pół.
Dobra, na pół.
A, mm, mało znany francuski sos.
Przepyszny jest.
E, kielecki.
Spróbujcie sobie. Nie, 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 nie.
To jest ten sos, tak?
Ej.
Tak, ale to jest ten, co był na patelni, on jest troszkę ścięty, tutaj masz płynny.
Ej, jak ktoś zrobi...
A ten sos yy, właśnie na to jajko, tak?
Ja zaraz sobie wezmę.
Wow.
Sosik.
Majonez.
Dobra, i co to za sos? To jest serio majonez? Czyli pewnie po francusku majonez to Dupont.
Majonez.
Zawalista bułka w ogóle w takim tym, tych granulkach, co czasami są na pizzy.
No lubię takie, lubię takie.
No ty lubisz takie.
Mm.
Dobra, proszę bardzo, to jest z odrobiną karmelku i proszę bez karmelku.
Czy ktoś może nie da rady dojeść?
Dzisiaj wieczorem zrobię te naleśniki jeszcze raz. Ten przepis przewidywał ilość dla cztery naleśniki, a to było sześć. Przez to one wyszły takie malutkie. Te naleśniki, one w oryginale są takie grube.
Te takie prawidłowe naleśniczki Bartka, y, które będą na kolacji, zobaczycie u nas na Instagramie, więc wbijajcie do nas na Instagramie, żeby zobaczyć backstage. Hania, no bo zimne będzie, zanim ty zjesz to.
Odczep się ode mnie.
Ogólnie chcę jeszcze, Hania. Ale najadłaś się?
Widzisz, takie dobre zrobiłem.
Tak.
<laughs> O! Mm. Ugryzłem się w język. Minus punkt dostajesz, Bartek. Bo aż tak dobre, to się ugryzłem w język.
To są jabłuszka prażone z cynamonem, yy, cukrem troszeczkę. Cukier cynamonowy, jakbyś sobie chciał dosypać.
Lecimy oceniać chyba.
Trzeba ocenić, no. Lecimy.
Było prze... Nie każdy superbohater nosi pelerynę, ponieważ Bartek nie nosi peleryny, nie muszę wam tłumaczyć tego.
Śniadanie Bartka było bardzo porównywalne do śniadania Fausti, ale w sumie smakowało mi trochę bardziej.
Zaspokoił moje kubeczki smakowe w stu procentach. Było wszystko, wszystko co potrzebne.
Spodziewałam się po Bartuśce czegoś więcej.
Przyszłam do niego o trzeciej w nocy, że Patryk wymiotuje i że nie będzie mógł nagrywać uśniadaniowanych o godzinie ósmej i on się podjął tego wyzwania.
Ja będę dzisiaj szybko, bo idę się położyć. Bardzo dobre było.
Fausti dałam ocenę osiem i pół i to była ta wyjściowa ocena, ale u Fausti bardzo dużym plusem było to, że był porządeczek w kuchni.
Bardzo mi smakowały te jajka po, po benedyktyńsku. Były naprawdę pyszne, tak samo muffinki.
Te naleśniczki rozpływały się w ustach. To była pianka, a nie naleśniczki. Nie wiem, czy to nie jest najlepsze śniadanie, jakie jadłem w życiu, serio.
Tutaj na pewno doliczam za to punkt, bo nie miał w ogóle czasu na przygotowanie się. Leciał na freestylu.
Dodatkowy plus za to, że zrobił mi na brzuszek to z jabłkami tartymi.
Mimo że śniadanie Bartka smakowało mi o powiedzmy te Pół punkta bardziej, ale bardzo boli mnie w sumie ten trochę bałagan w kuchni.
Ja miałam wrażenie, że te pancake'i były niedopieczone, że w środku były surowe po prostu. Potem dowiedziałam się, że one mają takie być, ale zjadłam i tak całe i były pyszne, miały, miały fajny waniliowy smak.
Muszę dać Bartkowi duży, duży minus za ilość. Ja nie ukrywam, że jestem nadal głodna po tym śniadaniu.
Jedyne, do czego mógłbym się przyczepić, to ilość, bo totalnie się nie najadłem tymi dwoma rzeczami. Na szczęście Hania mi dała swoją połówkę jajka.
Po pierwsze uwielbiam jajka, po drugie uwielbiam ten sos, po trzecie takie muffinki, I love it. Przepyszne to było.
Jedyny minus, jaki zauważyłem, to brak łyżeczki w herbacie, ale za to nie odejmę punktu.
Bardzo te jajka po benedyktyńsku były podobne do tego, co zrobiła Hania. Placuszki były przepyszne ogólnie, ale po prostu było ich e, za mało.
I za to śniadanie daję Bartkowi
Dlatego dam
Więc I'm sorry.
Więc moja ocena to
dziewięć przecinek sześć punkta.
Ósemeczka ode mnie.
dziewięć.
dziesięć.
osiem przecinek siedem, bo nie jest to dla mnie śniadanie na dziewiątkę.
Słuchajcie, także jesteśmy już po ocenkach. Ja jeszcze nie wiem, co to za oceny, dowiemy się na finale. Mam nadzieję, że wszystkim smakowało i co? Widzimy się.